Bliskie spotkanie. Widzę u ciebie nagrodę Pulitzera. Udawany cygański akcent zaintonowany z całą powagą sprawił, że Karla podniosła wzrok. Na progu jej gabinetu stał Del Sasso i udawał wytrawną wróżkę. O, widzę świat dziennikarski u twoich stóp. Coś nie tak z twoją wizją. Odparła ze śmiechem. Kiepski z ciebie szarlatan. Świat dziennikarski może być co najwyżej zielony z zazdrości, ale do stóp na pewno nie upadnie. Szeroko uśmiechnięty wszedł do środka i stanął nad nią. Dalej ten artykuł? Wciąż jesteś niedoinformowany. Myślałam, że każdy już słyszał wielką nowinę. Tamten artykuł został wczoraj skończony i łapczywie schrupany przez Washington Post. Uznali go za rewelację. Inne gazety nic się nie dowiedzą, dopiero jak Post to jutro puści. Ale jestem podniecona. Magnifique. No, ale czas do głównego laboratorium. Nie opuść dziś transmisji, będzie coś szczególnego dla ciebie i Wiktora. Po krótkiej przerwie na lunch Karla i Wiktor poszli razem do laboratorium, gdzie zawsze otrzymywano codzienne przekazy od archontów. Był to budynek pierwszy po lewej stronie, patrząc od bramy wjazdowej. Wybrali najdłuższą z możliwych tras, delektując się wysmakowanym pięknem terenu ośrodka i niebotycznych sekwoi wyrastających za murem. Zdajesz sobie sprawę, że to jedna z niewielu okazji, kiedy możemy rozmawiać sam na sam? Zauważyła Karla, kiedy poszli wysypaną żwirem ścieżką oddalającą się od głównego budynku. Jakoś o tym nie pomyślałem. Zadumał się Wiktor. Jednak kiedy się zastanawiam, przyznaję ci rację, ale nie jest to chyba niczyją zamierzoną intencją. Nie, nie, nie o to mi chodziło. Po prostu byliśmy cały czas tak zajęci dzień i noc. Zatrzymała się i pokazała na wyjątkowo wielką sekwoję, tuż za murem. To ci drzewka, co? Widziałeś kiedyś coś tak ogromnego? Najstarsze stworzenia na ziemi. Zdjęcia, jakie oglądałem, nie oddawały rzeczywistości. Przyznał Wiktor. Jest w tym coś niewypowiedzianego, czego nie da się zrozumieć, dopóki się nie zobaczy. Jakże ja bym chciał wyjść tam na zewnątrz i powędrować choćby jeden dzień po takim lesie.
Nie masz pojęcia, jakie to wspaniałe, kiedy podejdzie się zupełnie blisko. Wybierzmy się na długą, porządną wędrówkę między te drzewa, Wiktorze, i to niedługo. Spojrzał na nią z przyjemnością. Czy to obietnica? Obietnica. Musimy spędzać ze sobą więcej czasu, Karla. Rozmawiać, poznawać się, a to nie jest możliwe w tym miejscu. Wszystko tu biegnie w tak nieprawdopodobnym tempie. Nie miałem pojęcia, że Amerykanie tak ciężko pracują. Nie wszyscy. Roześmiała się. Frank to niezwykła osoba, a w dodatku przynagla go poczucie uciekającego czasu, które, przyznaję, ja podzielam. Ależ ja także, nie skarżę się na to, wiesz, o co mi chodzi. Wiem i odczuwam to tak samo. Nastąpiło wymowne milczenie. Kiedy Karla je przerwała, w jej głosie dało się słyszeć tłumione podniecenie. Antonio mówi, że archonci powiedzą nam dziś coś szczególnego. Frank podejrzewa, że pierwszy kongres światowy i inauguracja nowej ery mogą odbyć się choćby za miesiąc. Wszystko toczy się szybciej niż przypuszczałam. Zbliżał się koniec spaceru. Wiktor zwolnił kroku i zniżył głos. Chciałem cię o coś zapytać, wiesz? Co sądzisz o doktor Morris? Kay? To dość niezwykła kobieta, jeśli o to chodzi. Nie, chodzi mi o co innego. Karla przystanęła i przyjrzała mu się. Co chcesz przez to powiedzieć? Po prostu pytam, co sądzisz. Skoro już o tym wspomniałeś, to wydała mi się trochę dziwna już przy pierwszym spotkaniu, ale nie wiem dlaczego. Myślę, że jest Rosjanką. Powiedział prosto z mostu. Co? A nawet jestem pewny. Wiktor, dajże spokój, przecież ona skończyła M I T i ma nowojorski akcent. Wiem, że to brzmi idiotycznie, być może powinienem to zachować dla siebie, ale obserwuję ją od początku. Zauważam takie drobiazgi, pewne manieryzmy, sposób, w jaki buduje zdania. Nawet pewne określenia, jakich używa, wydają mi się jakby, no, rosyjskie lub tylko przetłumaczone na angielski. Ruszyli dalej bardzo powoli. Karla była oszołomiona. Mówiłeś to Frankowi? Zapytała. Jeszcze nie, to by chyba do niczego dobrego nie doprowadziło. Nie potrafiłbym tego dowieść, może zresztą nie mam racji. Hmm, rzeczywiście. Ona wyszła z biura Franka tamtego wieczoru pół godziny zanim... Karla urwała. Nie, nie wolno mi nawet tak myśleć. Bądź co bądź, ona jest szefem laboratoriów. Haruje tak samo jak Frank. Naprawdę całym sercem.
A ty nie sądzisz, że Frank się w niej trochę zakochał? Hmm, ty też to zauważyłeś. Wpadł po uszy, to pewne, ale ona chyba się bardzo stara nie okazywać tego publicznie. No tak, ludziom zdarza się zakochiwać. Niechcący otarła się ramieniem o ramię Wiktora. Spotkali się wzrokiem i maleńką chwilę patrzyli sobie w oczy. Rozmawiałem z Mike'iem, kontynuował Wiktor. Twierdzi, że jest absolutnie pewien, że to ktoś od środka wszedł, zastrzelił strażników i wpuścił Czernowa. Prosił, żeby nie mówić o tym Frankowi, może dlatego, że uważa, że to Kay. Czemuś go nie zapytał? No nie mogłem tego zrobić. Wiesz, głupio mi z powodu tej całej sprawy, powiedziała w końcu Carla. To nie jest, absolutnie to nie jest w porządku wobec Kay. Nie wiedziała, jak skończyć. Spacer zawiódł ich aż za budynek. Kiedy Carla wypowiedziała to zdanie, doszli do narożnika i ujrzeli Laytona, który biegł prosto przez trawnik, a potem jednym susem znalazł się przed drzwiami laboratorium. Później porozmawiamy. Szepnęła jeszcze. No, no, któż to się wybrał tutaj na przechadzkę? Wykrzyknął Layton wyraźnie w świetnym humorze. To naprawdę wielka szkoda, że nie mieliście dotąd czasu na bliższą znajomość. Zamaszyście otworzył drzwi i gestem zaprosił ich do wejścia. Bardzo przystojna z was para. Dziękujemy za komplement. Roześmiała się Carla, wsuwając rękę pod ramię Wiktora. Zaczerwienił się lekko, ale wyglądał na zadowolonego. Po wejściu do laboratorium cicho zajęli miejsca. Del Sasso był już jak zwykle na swoim miejscu. Doktor Morris i jakiś asystent podłączali przewody od różnych części jego ciała do całego zestawu sprzętu elektronicznego. Kiedy skończyli, asystent wyszedł. Na sesjach mógł być obecny tylko wewnętrzny krąg. Antonio natychmiast wszedł w trans. Przez kilka chwil oddychał gwałtownie, potem oddech stał się powolny, miarowy. Nagle całe ciało drgnęło, a głowa przychyliła się w bok. Z gardła zaczął się wydobywać nieprzyjemny, dziwnie metaliczny i bardzo wysoki głos. Dziewięciu przekazuję wam pozdrowienia z wymiaru, który bezpośrednio przylega do waszego. Atak na bazę był koniecznym sprawdzianem. Przeszliście go bezbłędnie, ale będą jeszcze inne. Tajemnica ich wejścia jest zagadką. Musicie wobec niej stanąć i ją rozwiązać, by przyspieszyć proces duchowego wzrastania. W dążeniu do naszego celu liczy się każdy krok. Artykuły Carli Bertelli odegrają kluczową rolę w podnoszeniu poziomu świadomości. Wiktor Chorew wygłosi przemówienie inauguracyjne podczas kongresu.
Jest sprawą podstawową, aby tych dwoje ujrzało nas na własne oczy. Nie będą mogli do nas podejść, ale wejdą i będą oglądać nasze spotkanie z trójką wprowadzonych wyższego stopnia. Odbędzie się to dokładnie o trzeciej piętnaście dziś po południu. Wówczas podamy datę rozpoczęcia kongresu. Żegnajcie. Gdy tylko Del Sasso wyszedł z transu, triumfujący Layton podbiegł do Wiktora i Carli, również podnieconych, ale i zbitych z tropu i zaniepokojonych. Gratulacje! Wykrzyknął Layton. Nawet nie wiecie, cóż to za dobra nowina. Do chwili otrzymania tej daty i dopuszczenia was przez archontów do planu nie możemy się właściwie ruszyć z miejsca. To na zawsze odmieni wasze życie. Ale co oni mówili? Ujrzeć ich? Zapytała Carla. Fizycznie? Myślałam, że nie mają żadnych ciał. Za pierwszym razem to będzie prawdziwa niespodzianka, odparł zagadkowo Layton. Dokładnie o czternastej trzydzieści Layton zaprowadził Del Sassa, Morris, Chorewa i Bertelli do starego modelu Chevroleta. Sam usiadł za kierownicą, Kay obok niego, a pozostała trójka na tylnym siedzeniu. Opuścili bazę w eskorcie jednego niepozornego samochodu z przodu i jednego z tyłu. Do każdego wozu poza kierowcą wsiedli dwaj agenci C I A w pełnym uzbrojeniu, ubrani w kombinezony robocze. Dotarli do położonej na przeciwległym krańcu części Palo Alto i znaleźli się w starej, zaniedbanej dzielnicy przemysłowej. Jechali długą, krętą ulicą, która, jak się okazało, miała ślepe zakończenie, uwieńczone na całej szerokości rozległym budynkiem na pozór opuszczonym. Na miejscach do parkowania nie stał ani jeden samochód. Całe otoczenie przedstawiało obraz wyjątkowego zaniedbania. Trzy pojazdy wjechały do zatoczki przed budynkiem i zaparkowały. Z wozów wyszli wszyscy, prócz kierowców dwóch pozostałych pojazdów. To własność kompanii, oznajmił Layton poufnym tonem, kiedy podeszli do wejścia. Kompanii? Zapytał Wiktor. Tak, to taka pieszczotliwa nazwa C I A. Celowo dopuściliśmy do takiego zaniedbania, dodał Layton, wskazując dłonią na zniszczoną elewację. Służy nam wyłącznie do tych spotkań. Odbywają się nieregularnie, tak jak zarządzą archonci. Dwaj agenci C I A z samochodu, który jechał pierwszy, zostali za budynkiem, udając, że wykonują jakieś naprawy. Pozostali dwaj zajęli się plewieniem chwastów na trawnikach. Każdy po jednej stronie szerokiego gmachu.
Layton, a za nim reszta, poszedł po krótkiej brukowej ceglanej dróżce do wejścia. Wyjął klucz, otworzył drzwi i wszystkich wpuścił. Nie włączał świateł, więc w głębokim mroku posuwali się poprzez pomieszczenie, które niegdyś musiało służyć za biuro, w stronę jakichś tylnych drzwi. Przed otworzeniem ich Layton zatrzymał się. Karla, Wiktorze? Przestrzegł z powagą. To, co za chwilę zobaczycie, zaskoczy was. Może nawet przerazi. Cały czas trzymajcie się z tyłu, opanujcie emocje, nie wpadajcie w panikę i pod żadnym pozorem nie próbujcie podejść do pojazdu. My troje uczynimy to w odpowiedniej chwili, ale dla swojego własnego bezpieczeństwa musicie bezwzględnie trzymać się w odpowiedniej odległości. Pojazd? Wiktor dosłownie trząsł się ze strachu. Więc naprawdę zobaczą tych archontów. Karla drżała z niecierpliwego podniecenia, lecz zarazem bała się przekroczyć ten próg. To musi być niespodzianka, powiedział Layton. Przecież wam mówiłem, więc już o nic nie pytajcie. Potem dodał poważnie. Inicjacja Kay odbyła się zaledwie na tydzień przed waszym przyjazdem. Otworzył drzwi i wprowadził ich do czegoś, co przypominało ogromny magazyn z bardzo wysokim sufitem, niemal hangar. Przez chwilę stali bez ruchu. Potem Layton, Del Sasso i Morris postąpili dwa kroki do przodu. Złożyli przed sobą dłonie w tradycyjnym orientalnym pozdrowieniu i skłonili się równocześnie dziewięć razy. Wiktor i Karla, zdumieni i wystraszeni, pozostali koło drzwi, obserwując tę dziwną scenę. Rozglądali się naokoło, próbując przyzwyczaić wzrok do przyćmionego światła, które sączyło się przez zakurzone żaluzje, zaciągnięte na wysoko położonych świetlikach. Budynek zdawał się pusty. Nagle rozległo się wibrujące buczenie, jakby tysiąc mnichów jęło powtarzać Om. Atmosfera zdawała się ładować prawie namacalnym potencjałem elektrycznym. I wtedy, jakby materializując się z przejrzystego powietrza, patrz, szepnął zdumiony Wiktor. Olbrzymi statek kosmiczny przypominający to, co ogląda się na filmach science fiction, wypełnił przeciwległy koniec magazynu, unosząc się tuż nad ziemią. Jego wierzchołek sięgał dachu. Wielkością pojazd dorównywał Boeingowi siedem cztery siedem, ale nie miał skrzydeł. Za to o wiele bardziej futurystyczną sylwetkę. Karla o mało nie zemdlała z oszołomienia i strachu.
To niemożliwe, powiedziała szeptem. Też to widzisz. Niemożliwe, odpowiedział Wiktor zachrypłym głosem. Nie mógł wierzyć własnym oczom. Nagle na szczycie obiektu zapaliły się dwa światła. Zaczęły się kręcić, połyskując czerwienią i zielenią i nadając metalowej powierzchni nieziemskiego blasku. Był to widać jakiś sygnał, bo zaraz statek zaczął jakby pulsować życiem. Mieli wrażenie, że lada chwila zamieni się w gigantycznego drapieżnika. Porażeni niepojętym lękiem z trudem pozostawali przy zdrowych zmysłach, tłumiąc instynkt ucieczki. Mimowolnie cofnęli się i przylgnęli do ściany. Migocząca piramida jaskrawego światła na podstawie o boku jakichś dziesięciu metrów pojawiła się niespodziewanie przed unoszącym się w powietrzu statkiem. Światło promieniowało jakoś dziwnie. Karli zakręciło się w głowie. Zawrót głowy minął jednak tak prędko, jak się pojawił. Odczuła jedynie nieodparty pociąg ku płonącej piramidzie o nieziemskim blasku. Jak gdyby jej umysł przekroczył barierę innej świadomości, która zlewała się z jakąś żywą istotą wewnątrz tego dziwnego światła. W całym magazynie odczuwało się przytłaczającą obecność. Karla zauważyła, że to ta sama obecność, którą wyczuła w biurze Laytona, kiedy Del Sasso pokonał Rosjan. To nasz sygnał, powiedział Layton podnieconym głosem, dając Wiktorowi i Karli znak, żeby zostali w tyle. Zaczekajcie tutaj. Nie ruszajcie się pod żadnym pozorem. Cała trójka z Laytonem na przedzie posuwała się wolno w stronę tajemniczego statku. Wiktor i Karla w paraliżującej fascynacji dostrzegli, że wewnątrz piramidy pojawiło się dziewięć świetlistych, niemal przeźroczystych istot. Połyskujące szaty jakby utkane ze światła zakrywały całe ich ciała, oprócz gadzich głów, sterczących z nad szerokich barków niczym kaptur kobry. Było w tych stworzeniach coś zniewalająco nadprzyrodzonego. Zdawały się groteskowe, a zarazem piękne, obrzydliwe, a jednocześnie pociągające. W kłującej uszy ciszy otoczyły kołem Laytona, Del Sasa i Morris, a troje ziemian uroczyście wstąpiło w piramidę światła i upadło na ziemię w hołdzie. Najważniejszy między dziewięcioma dał znak, żeby wstali. To niemożliwe, niemożliwe. Karla nie przestawała powtarzać tych słów przez szczękające zęby. Drżała jakby od przejmującego mroźnego wiatru.
Nie mamy chyba oboje tej samej halucynacji, powiedział Wiktor wilgotną dłonią, ocierając z czoła zimny pot. Dziewięciu zdawało się toczyć rozmowę z Laytonem i jego towarzyszami. Podczas niej z ich ust i całych ciał wydobywał się ogień, który stawał się tysiącem świetlistych punktów i rzucał na ściany magazynu dziwaczne cienie sylwetek ludzkich i nieludzkich. Pomimo przerażenia Karla zauważyła, że nie potrafi oderwać wzroku od niezwykłej sceny. W miarę jakiej fascynacja nabierała niemal hipnotycznych proporcji, strach rozpływał się powoli, a obecność, która przesiąkała całą atmosferę, stała się nagle dobroduszna i nieskończenie mądra. Karla już nie drżała, lecz dała się ogarnąć uczuciu wdzięczności za przywilej oglądania takiej sceny. Jakże szczęsny jest świat, że nawiedziły go stworzenia tak pełne miłości i że chcą go ocalić przed samozagładą.